Od czternastego czerwca minęło już trochę czasu, a dla wszystkich, którym oczekiwanie się dłużyło, mamy dobrą informację. Już w najbliższą niedzielę o godzinie osiemnastej ruszają rozgrywki Artbud czwartej Ligi. W pierwszej kolejce Polonia Leszno zmierzy się z rywalem z zamiedzy, beniaminkiem tegorocznych rozgrywek Kanią Gostyń. Będzie to pierwszy mecz o punkty dla nowego trenera leszczynian Tomasza Dłużyka. W okresie przygotowawczym Polonia rozegrała cztery mecze sparingowe, zremisowany jeden do jednego z Koroną Piaski oraz trzy przegrane spotkania, jeden do trzech z Syreną Zbąszynek, zero do czterech z trzecioligową Unią Swarzędz oraz na koniec przygotowań zero do czterech z Piastem Żmigród. Przed startem sezonu klub poczynił również ruchy na rynku transferowym. Skład Polonii wzmocnili Krystian Michalik z Polonii Środa Wielkopolska, wychowanek drużyny młodzieżowej Lecha Poznań, Krzysztof Wolkiewicz z Mieszka Gniezno, który ma również doświadczenie z boisk drugiej i trzeciej ligi, oraz Adam Kępa z Dębu Przybyszów. Z leszczyńskim klubem rozstało się sześciu zawodników. Michał Wawrzyniak i Edwin Rabiega nie kontynuują kariery zawodniczej. Kacper Robaczyński, który nie podjął treningów, oraz Mateusz Klabiński i Jędrzej Wosiak. Obydwoje przeszli do Kani Gostyń. W czwartek na swoich mediach społecznościowych klub poinformował również o zakończeniu kariery przez kapitana Michała Pucharczyka, który przez piętnaście lat reprezentował biało-czerwone barwy. Co istotne, filarem defensywy na nadchodzący sezon pozostanie golkiper Polonii Jędrzej Dorynek, który znalazł się w jedenastce sezonu Artbud czwartej Ligi, a w przyszłym sezonie będzie kapitanem Polonii Leszno.